Został tydzień do rozpoczęcia roku szkolnego, a ja dzisiaj pokażę Wam ponad dziesięć tipów, jak przejść glow up przed szkołą, więc zapraszam do oglądania. Większość tych tipów to są tipy, które sama używałam i wiem, że działają lub gdzieś usłyszałam i wydawały mi się po prostu fajne. Ja, moim zdaniem, zdaniem moich znajomych i zdaniem mojej rodziny, że tak powiem, przeszłam swoją już metamorfozę. Wiem, co pomaga naprawdę. Mam nadzieję, że te tipy Wam również pomogą. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach dotyczące glow upu i tego filmiku. Ja chętnie na nie odpowiem i Wam pomogę. Zacznijmy sobie od pierwszego punktu, którym jest higiena. Słuchajcie, to naprawdę jest bardzo ważne i możecie mieć mega super outfit, mega super makijaż, mega super włosy, ale jeśli nie będziecie dbali o swoją higienę, o swój zapach, to automatycznie wszystko spada w dół i wszystko rujnuje. Bo gdy spotkacie się z kimś oko w oko, że tak powiem, to i nie zadbacie o swoją higienę na przykład, to osoba nie popatrzy na to, jak super wyglądacie, tylko raczej poczuje, czy super lub nie super pachniecie, że tak powiem. Najbardziej Wam polecam zbudować swój zapach, bo nie trzeba tego robić, wiadomo, łatwo jest dobrać kosmetyki, które są po prostu o zapachu takim, że powiem, naturalnym i to wszystko się ładnie komponuje, ale jeśli będziecie mieli na przykład żel do mycia ciała kokosowy, później będziecie mieć truskawkowy peeling albo balsam bananowy na przykład, to to wszystko się zmiesza i może nie pachnieć tak ładnie, jak chcecie. Więc polecam Wam zbudować taki konkretny zapach. Na przykład jest dużo rzeczy takich na TikToku, na Pinterestie. Na przykład możecie mieć kokosowy zapach, wiśniowy zapach, truskawkowy zapach, malinowy zapach. Dosłownie jest tyle naprawdę w tych czasach wyboru, jeśli chodzi o kosmetyki w ogóle, że możecie sobie to dobrać pod siebie. Makijaż. Moim zdaniem makijaż jest fajny. Ja uwielbiam się malować. Czasami jak jestem smutna, to idę się pomalować, albo idę posprzątać, albo coś w tym stylu, ale skupię się na makijażu. Jeśli chodzi o makijaż, to moim zdaniem makijaż powinien podkreślać cechy i atuty Twojej twarzy. Ale wiadomo, że są różne rodzaje makijażu. Mamy latte, mamy latina, mamy naturalny makijaż, mamy make-up no make-up. Jest naprawdę tego mnóstwo w tych czasach. Jest, mamy nineties glam. I ja to wszystko rozumiem i makijaż jest w ogóle czymś pięknym, wszystkie te rodzaje makijażu są piękne. Ale postaraj się, aby swoim makijażem podkreślić te atuty, a nie je jakby zakopać.
Bo ja rozumiem i naprawdę Latina make-up jest prześlicznym makijażem i dużo widzę dziewczyn, które mają właśnie Latina make-up, ale czasami trzeba sobie dobierać makijaże do swojej twarzy i nie robić jakichś makijaży na siłę, bo na przykład mi Latina make-up moim zdaniem totalnie nie pasuje. Gdybym przykleiła sobie sztuczne rzęsy, zrobiła mega mocne brwi i mega mocne jakby tapetę, że tak powiem, mega mocne lip combo, to wyglądałabym śmiesznie niż ładnie. I są takie przypadki, gdzie dziewczyny wyglądają ładniej bez makijażu niż w tym, soi-, niż w tym swoim mocnym makijażu. Ale to nie znaczy, że jeśli nosisz Latina make-up, musisz przestać robić. Mi naprawdę się podoba Latina make-up, ale uważam, że czasami można przesadzić i po prostu lepiej będzie się wyglądać wtedy bez makijażu, więc trzeba próbować i zobaczyć, co najbardziej pasuje. Mamy tydzień do końca wakacji, warto wybrać sobie różne rodzaje makijażu i zobaczyć właśnie, co jest najładniejsze dla Ciebie i co podkreśla Twoje cechy, a nie je, nie je zakopuje, że tak powiem. Depilacja brwi. I depilacja brwi, depilacja wąska. Mówię dosłownie o wszystkim, ale głównie o brwiach. Słuchajcie, depilacja brwi jest ważna, bo jeśli macie ładny makijaż, ale na przykład macie niewyregulowane brwi i macie włoski tutaj na środku, albo tu po boku, tu u góry, to makijaż już nie wygląda tak dobrze. Bo żeby zrobić też ładny makijaż, to też trzeba zadbać o to wszystko. Więc polecam bardzo używać brzytw, takie co są do golenia twarzy, po nich, bo jest dużo właśnie zaciekawienia. Zanim je kupiłam, to byłam ciekawa, czy tak jest. Bo logiczne jest to, że jak golimy nogi, to te włoski są ciemniejsze i twardsze później i wyrastają szybciej. Ale jeśli golimy brzytwą, takie brzytwy dosłownie można kupić praktycznie teraz wszędzie. Na twarzy Wam nie wyrosną grubsze i ciemniejsze włoski i nie będą rosły szybciej. Spokojnie, mówię Wam to naprawdę, bo sama używam tego. I najlepiej golić sobie twarz pod olejek, ale wiem, że są jeszcze takie spraye, co były na TikToku, które zostawiają taką białą powłokę i widzicie wszystkie te włoski. I pierwsza rzecz, nie wszędzie golimy. Najwięcej to tutaj, na policzku w dół, tutaj mamy jakby wąski koło ust, tutaj na drugim policzku i w zasadzie niektórzy jeszcze robią na czole, ale ja tego nie robię, uważam, że to jest po prostu już too much. Ale też właśnie brzytwa jest koło brwi, ja właśnie muszę swoje brwi wyregulować, bo szykuje mi się parę jeszcze planów w tym tygodniu. I też tutaj na środku. Więc brzytwa to jest pierwszy sposób, a drugi sposób, bardziej bolesny, brzytwa nie boli jak coś, to jest wosk. Ja chyba teraz będę stosowała właśnie wosk, bo chcę się pozbyć jak najbardziej tych włosków. Więc wosk po prostu sobie wycinacie, tak jak chcecie kształt, chwila, odrywacie. Boli, ale Jest fajny efekt. Skomponuj rutynną skincare. Skomponuj sobie skincare, która będzie rano i wieczorem, żebyś zawsze wiedziała, czego używać, a nie stała na przykład przy toaletce i się zastanawiała, co użyć i tak dalej. Polecam te żele z CeraVe. Ja ich używam na zamianę, bo jeden jest bardziej taki złuszczający, a drugi jest po prostu taki nawilżający. I dopasuj sobie serum do swojej twarzy, kremy i tak dalej. Pamiętaj, że noc jest idealną, jest idealnym momentem, aby nałożyć jakieś fajne serum na twarz lub maskę, bo noc regeneruje całe nasze ciało, więc polecam. Ja na przykład używam właśnie serum regenerującego z Sorai i nakładam sobie go na noc i rano wstaję i widzę różnicę naprawdę, więc wykorzystujcie noc. Paznokcie. Słuchajcie, nie chodzi mi tutaj, że każdy musi mieć zrobione paznokcie, oczywiście, że nie. Ja mam swoje paznokcie naturalne i staram się je zapuszczać i regulować, żeby... Tutaj akurat mam ciut dłuższe paznokcie, więc muszę sobie to wypiłować. I ja jestem typem dziewczyny, która woli mieć naturalne paznokcie niż zrobione. Miałam w życiu trzy razy robione paznokcie i po prostu fajne są, ale ja nie wiem, jakoś się dziwnie zawsze czuję w tych paznokciach, więc wolę mieć swoje naturalne i po prostu je malować. Ja też się uczę robić różne jakieś wzorki na paznokciach, żeby wykorzystać jakby to, że mam naturalne i staram się mieć długie. I nawet nie chodzi mi o to, żebyście mieli długie paznokcie, ale żeby te paznokcie były po prostu zadbane. Możecie mieć serio krótkie paznokcie, bo czasami ludziom jest tak po prostu wygodniej i to jest prawda, to jest wygodniejsze, ale mi jest i tak wygodniej w tych, bo już jestem przyzwyczajona. Ale po prostu, żeby one były zadbane, żeby nie było brudu za paznokciami, żeby nie było jakieś, wiecie, nierówne i tak dalej. Włosy. I chodzi mi najpierw tutaj o pielęgnację włosów. Ja, słuchajcie, mam genetycznie ładne włosy i miałam takie miękkie, nie za długie. Ja właśnie mam ten problem, że u mnie w rodzinie rosną włosy raczej wolno, więc ja też, mi jest ciężko zapuścić włosy, uwierzcie mi, i nad tym ubolewam. Znaczy nie jakoś super ciężko, ale no nie rosną mi tak, jakbym chciała, jak niektórym rosną. Ale miałam ładne włosy i kiedyś zaczęłam je rozjaśniać, co nie polecam Wam. Nie róbcie tego na pewno w domu, tylko jak już chcecie, to w salonie. Robiłam to chyba trzy razy, nie od razu, tylko w odstępach czasowych. I żałuję aktualnie, bo moje włosy totalnie się zniszczyły. Miałam straszny puch, strasznie zepsute końcówki, suche. Ogólnie, no moim zdaniem to była <laughs> tragedia.
I w końcu mnie już to wkurzyło i zaczęłam o nie dbać. Ja sobie kupiłam e-book od My Hair Tip i czasami sobie na niego wejdę. One nie są drogie, one są za jakoś dwadzieścia trzydzieści złotych, ale to nie jest konieczne, nie musicie tego kupować. Wystarczą filmiki na YouTubie lub TikToki, bo na nich się sporo można nauczyć. I zaczęłam olejować swoje włosy, zaczęłam nakładać maski, zaczęłam się uczyć o odżywkach, że są emolienty, proteiny, humektanty i wszystkie takie rzeczy. Zaczęłam wcierać wcierki na porost włosów, które pomogły. Więc zadbajcie o swoje włosy, bo tak samo jak mówiłam o higienie, możecie wyglądać jak najlepiej, ale jeśli macie właśnie złe włosy, chodzi mi tutaj, że całkiem spalone albo suche i nie da się nic z nimi zrobić, to to nie będzie wyglądało dobrze. Więc zadbajcie o swoje włosy i rzeczy, jakie bym mogła polecić, to bardzo polecam markę Anwen, ale też Only Bio. A mi najbardziej w mojej odbudowie włosów zajęła mi ta odbudowa około, jak teraz tak patrząc, to około dwa lata, ale Wam może zająć naprawdę szybciej, bo ja po prostu nie miałam o niczym pojęcia, się powoli uczyłam. Ale i tak nie jestem jeszcze w efekcie, który bym chciała uzyskać, ale jestem bardzo zadowolona aktualnie z nich, więc dalej o to po prostu walczę. Ale polecam Wam na przykład olejować włosy. Ja to robię przed myciem włosów, czyli na trzydzieści minut nakładam na suche włosy od ucha w dół. Polecam Wam olej z Anwen i na przykład z Only Bio, ale są też różne inne i są naprawdę, naprawdę działają też inne. Ale to są takie dwa, których ja używałam. Zabierzcie sobie pielęgnację do siebie po prostu i zobaczycie efekty po pewnym czasie. Pij dwa litry wody dziennie i to jest coś, co każdy mówi, bo woda pomaga na wszystko, na włosy, na cerę, na ciało, dosłownie na wszystko, więc staraj się pić te dwa litry wody. Stosuj serum na rzęsy i ja na przykład stosuję różnie. Raz stosuję wazelinę, raz olej rycynowy, a raz taki, takie serum z Eveline i je daję pod tusz lub czasami właśnie na, na nos po prostu. I niektórzy mają naturalnie gęste brwi, co jest po prostu przepiękne i zazdroszczę takim ludziom, ale mi się udało na szczęście. Aktualnie mam dosyć krótkie, bo mi się trochę skróciły, nie wiem czemu, ale prawdopodobnie, że właśnie zaprzestałam trochę używać tych serum i to nie jest tak, w sensie w przypadku olejku rycynowego, wazeliny i tak dalej, że jak przestaniecie używać, to wypadną Wam te rzęsy i nie. Po prostu u mnie miały też inne czynniki na to wpływ, więc nie martwcie się o to. Loki na wałek, tak zwane heatless curls. Słuchajcie, to jest coś naprawdę moim zdaniem super. Ja mam właśnie jeden taki wałek i jest spoko, fajnie mi robi włosy. Dzisiaj sobie zrobiłam loki, ale nie na heatless curls, nie na ten wałek, tylko zrobiłam loki na pasek od szlafroka, bo znalazłam na to sposób na TikToku. <laughs> Więc polecam Wam, bo to jest naprawdę super sposób, żeby nie używać lokówki i ciepła i mieć mega fajne loki. Mi się teraz już rozprostowały, bo nawet nie mam na nich lakieru, ale nieważne. Wysypiaj się. Słuchajcie, to jak sen jest ważny, naprawdę. Jeśli chcecie wyglądać dobrze i nie na zmęczonych, to musicie mieć przynajmniej te, w zależności od waszego wieku to jest, tam osiem godzin snu jest tak w moim wieku piętnaście lat i starsi mają tam chyba mniejsze zapotrzebowanie snu, ale naprawdę sen jest strasznie ważny. Nie wiem, co tu więcej mówić, po prostu jest ważny. Nie wyglądacie na zmęczonych, lepiej się czujecie, macie więcej energii i tyle. Everything Shower Routine. I to jest coś, co moim zdaniem jest przecudowne i to jest tylko kąpiel, wiadomo, i tylko lub prysznic, ale polecam Wam sobie robić takie wszystko w pielęgnacji pod prysznicem, raz przynajmniej w tygodniu. I najlepiej moim zdaniem robić to w niedzielę. Często jest tak, że niedziele są jako taki reset i przygotowanie na nowy tydzień i zakończenie tamtego ciężkiego, zmęczącego tygodnia. I fajnie jest wtedy zrobić wszystko w pielęgnacji, czyli chodzi mi tutaj o peeling, ogolić się na przykład, użyć różnych e, żelów, umyć włosy, zrobić maskę na włosy i takie różne rzeczy, naolejować ciało. I to są małe rzeczy, które dają naprawdę dużo. Pielęgnacja pod makijaż. Jeśli chcecie, żeby wasz makijaż długo się utrzymywał, to musicie mieć dobrze dobraną pielęgnację, bo często jest tak, że nie dobierzemy sobie dobrej pielęgnacji i makijaż po prostu się ciastkuje lub na przykład roluje, co jest straszne, no i ten makijaż po prostu nie przetrwa. Więc musicie mieć przynajmniej dobrą pielęgnację dobraną. Ja używam przed makijażem krem tonik z Bielendy, później sobie daję czasami na przykład jakieś serum i później daję sobie aktualnie krem z filtrem, no bo mamy wakacje i też to słońce jest strasznie mocne. Ogranicz cukier. To jest coś, co ja aktualnie jestem w trakcie tego ograniczania cukru, bo cukier nami kontroluje i mózg nasz mówi, że potrzebuje cukier, ale my tak naprawdę go nie potrzebujemy. Takiego, wiecie, cukru, jeśli chodzi mi tutaj o słodycze. Tylko cukier na przykład w owocach. I ja staram się, jak mam ochotę na coś słodkiego, to zamiast jeść jakieś słodycze, to staram się zamieniać to na owoce. Owoce są w ogóle moim zdaniem super zamiennikiem takiego cukru, który jest właśnie w słodyczach. I jeśli ograniczycie cukier, to będzie tyle super po prostu efektów. Po pierwsze, wasza cera się poprawi. Po drugie, na pewno wasze uzębienie, bo nie dostanie jakby tych wszystkich cukrów, które też szkliwo psują. Na pewno też wasze włosy temu podziękują. I również słyszałam, że jeśli ograniczycie cukier, to Wasza tutaj żuchwa o wiele będzie lepiej wyglądała. Zbuduj wieczorną i poranną rutynę. Coś, gdzie będziesz wstawać i będziesz robi-, wiedziała, co masz po kolei robić. I na przykład moją teraz jedną rzeczą z wieczornej rutyny jest to, że za każdym razem, jak już zjem kolację albo w trakcie kolacji, wieczorem piję sobie kubek pokrzywy. Ja kupiłam herbatę pokrzywę, bo słyszałam, że jest dobra na trądzik i faktycznie widzę już powoli jakieś efekty, a stosuję ją jakoś tydzień i zostało właśnie mi na ten tydzień ostatni, chcę też ją do końca już dopić. Druga rzecz to ja sobie teraz codziennie trenuję przed wykąpaniem się i mam rozpiskę całą w zeszycie, czy robię dzisiaj cardio, czy robię dzisiaj brzuch, czy robię dzisiaj pośladki plus uda i takie rzeczy, więc polecam Wam naprawdę. Albo na przykład w porannej rutynie wstaję, idę na przykład umyć twarz, ścielę łóżko. I to są małe rzeczy, ale ułatwiają naprawdę, bo jak wrócicie do szkoły, to będziecie mniej więcej wiedzieli, co robić. Outfity. Został ostatni tydzień, więc wypróbujcie sobie po prostu jakieś rzeczy. Możecie iść do sklepu, ja tak zrobiłam. Możecie iść do sklepu i zobaczyć, jeśli nie wiecie, jakie kolory Wam pasują, jeśli nie umiecie na przykład dobrać. Ja mam z tym czasami problem, bo nie wiem, czy jakiś kolor mi pasuje, ale wiem, że czasami mi niektóre nie pasują i po prostu to widać na gołe oko, że tak powiem. Ale polecam Wam iść do sklepu i sobie pomierzyć proszę różne na przykład style, jeśli nie macie swojego stylu aktualnie. Ale też mega jakby ważna rzecz, nie podążajcie za trendami. Serio nie podążajcie za trendami, znajdźcie coś, co Wy lubicie. I wiadomo, jeśli nagle na TikToku jest szal na jakieś spodnie i Wam się one serio podobają, nawet nie ze względu, że jest na nie trend, to je kupcie. Ale jeśli nie wiecie, jaki macie styl i próbujecie zbudować styl na podstawie tego, co jest w trendach TikToka, to nie róbcie tego, bo najważniejsze jest, żeby znaleźć swój styl i nie musicie się określać, nie musicie być na przykład clean girl, która ma basicowe outfity, e, na przykład top czarny, biały, szary i tak dalej, i tak samo jeansy. I nie musicie się określać, możecie naprawdę pewnego dnia ubrać najbardziej basicowy fit, jaki możecie, a drugiego możecie ubrać na przykład mega fajny fit, taki wiecie, który jest przemyślany, wszystko jest przemyślane i tak dalej. I na przykład kolorowy. Wracając do włosów, wypróbujcie sobie różne fryzury przed jeszcze rozpoczęciem roku szkolnego, żeby rano nie wstać i nie mieć takiego okej, ale jak ja się ucieszę, ja, ale jak ja się uczeszę. Bo ja wiem, <laughs> że to jest czasami dylemat i ja zazwyczaj o tym myślę dzień wcześniej, ale czasami nie mam pojęcia i po prostu myślę sobie, pomyślę jutro i wstaję i nie wiem, co zrobić swoimi włosami. Więc tak jak mówię, polecam Wam wałki na przykład, albo wypróbowanie różnych sposobów na fryzury. Jak macie na przykład włosy Wam się totalnie nie układają, to zróbcie slick back. I są różne rodzaje, nie musicie robić po prostu kucyka, możecie zrobić jakiegoś koka ciekawego, możecie zrobić rozpuszczone włosy z kucykiem. Jest naprawdę dużo, dużo rodzajów tego wszystkiego, więc mega Wam polecam. I ostatnia rzecz na dzisiaj to, jeśli chcecie zrobić jeszcze ten glow up, to bardzo ważną rzeczą w makijażu jest mycie pędzli i gąbeczek. I mówi się, że powinno się to robić za każdym razem, jak się malujesz, ale tak szczerze jestem pewna, że <laughs> większość ludzi tego nie robi aż tak często, tylko na przykład raz na tydzień, czy raz na cztery dni lub w ogóle raz na miesiąc, bo są też takie osoby na pewno. Ale to jest naprawdę ważne, jeśli chcecie, żeby wasz makijaż wyglądał dobrze. A może on i tak będzie wyglądał dobrze, mimo że będziecie mieli te pędzle bardzo brudne, ale to, ile będziecie mieli na sobie bakterii, to naprawdę jest czasami straszne. Bo my tego nie czujemy, my tego nie widzimy, ale to wszystko się później przenosi na naszą cerę i na wszystko, więc lepiej regularnie to myć po prostu. Więc to było wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mega mi się fajnie nagrywał ten odcinek, więc mam nadzieję, że komuś pomogłam. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, ja chętnie odpowiem. Więc życzę Wam powodzenia, jeśli chodzi o ten glow up, wykorzystanie tych tipów. Został tydzień, więc można to super wykorzystać. Naprawdę przez tydzień można dużo zmienić moim zdaniem. Jeśli będziecie wszystko robić regularnie, to będziecie po prostu z siebie zadowoleni. A ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, za to, że jesteście i zapraszam do kolejnych odcinków.